Mili Państwo, dziś Światowy Dzień Pośrednika w obrocie nieruchomościami i to nie jest bynajmniej data przypadkowa, bowiem trzydziestego marca w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym Amerykanie nabyli Alaskę od Rosji za siedem przecinek dwa miliona dolarów. Szkoda, że tak mało nabyli. Mogli dorzucić jeszcze parę milionów dolarów i teraz Stany Zjednoczone rozciągałyby się od Meksyku po Ural. Nurkujemy w marcową prasę. Tak się składa, że w Dziennik Poznański pismo polityczne z marca roku tysiąc dziewięćset trzydziestego, a tu jakże nęcąca oferta. Ożeni się pan, jeżeli przyłączy się pan do Stowarzyszenia Pierścień. Pierścień nie jest instytucją pośrednictwa małżeństw, lecz umożliwia on pełne taktu i towarzyskiej wzajemności poznanie się. Pozwala on bez trudu znaleźć towarzysza lub towarzyszkę życia i prowadzi ich szybko do ołtarza. Członkowie Pierścienia są przeważnie dobrymi partiami. Członkostwo nabywa się przez niskie wpisowe. Historia każe nam dzisiaj przypomnieć fakt z rubryki pod etykietką Zupełnie wyjątkowy łut szczęścia, bowiem taki właśnie trafił się trzydziestego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Doszło do tego w miejscowości Dobbs Ferry w stanie Nowy Jork. Kiedy to lokalny policjant wpadł na obiad do pizzerii i zażartował, że kelnerce zamiast napiwku da połowę wygranej, o ile wygra na loterii. Numery ustalą wspólnie. Ów detektyw policyjny nazwiskiem Robert Cunningham wygrał wtedy okrągłe sześć milionów dolarów i zgodnie z umową połowę tej sumy, trzy miliony, dał kelnerce w formie napiwku. A powiadomił o tym dziewczynę następnego dnia rankiem. Ta oczywiście jeszcze rozespana po całym dniu pracy była przekonana, że to prima aprilisowy żart, a konto zbliżającego się pierwszego kwietnia. Ale kiedy przekonała się, że faktycznie spłyną na nią te trzy miliony, zaczęła tak głośno krzyczeć z wrażenia, że sąsiedzi zamierzali już wzywać policję. Choć przecież policjant był akurat u dziewczyny z tą radosną wiadomością. Wniosek? No może taki, że warto dawać napiwki, zwłaszcza jeżeli nas obsługują uczniowie czy studenci, którzy sobie dorabiają. To raz. A dwa, że nie należy zbytnio prowokować losu, o ile nie chcemy dostać po łapach, którą to gruntowną myślą dzieli się z Państwem o poranku Wiesław Kot.